Witajcie kochani, zapraszam Was dzisiaj na moich ulubieńców czerwca. Przepraszam <laughs> bardzo od razu za zwłokę kolejny miesiąc, a ja nagrywam już prawie w połowie, ale po prostu no brak czasu. I tym razem będzie to jeden filmik, jeden troszeczkę dłuższy, ale mam nadzieję, że się ze mną nie zanudzicie. Jeden filmik, ponieważ po prostu kosmetyków na przykład z pielęgnacji mam tu niewiele, więc stwierdziłam, że w tym miesiącu nie ma sensu po prostu dzielić tych ulubieńców. I w takim razie zapraszam od razu do oglądania. Może na razie zacznę od kolorówki. Dobrze, pierwsza rzecz to jest to, co mam na sobie, a jest to podkład. Podkład bardzo chyba już Wam znany, Rimmel Wake Me Up. Tak wygląda, pewnie już go dobrze znacie. Ja mam kolory, jak widzicie, numer 200 Soft Beige. I jest to podkład, którego ja kupiłam, gdy były takie dni promocji, super promocji w Rossmannie i kupiłam go przecenionego o 50%, więc kosztował mnie nie 40 zł, tylko 19,90, dlatego właśnie się na niego skusiłam. Ja już się na niego w sumie czaiłam naprawdę chyba odkąd on wyszedł na rynek, ale stwierdziłam, że jednak 40 zł za podkład Rimmela nie wydam. Więc jestem bardzo zadowolona, że właśnie w niższej cenie go upolowałam. Podkładu może nie używałam, w ogóle w czerwcu nie używałam jakoś za dużo podkładu, bo wiecie, jakie nam ostatnio upały doskwierały. Co prawda ja kocham upały, ale wiecie, z makijażem w takie dni to tak nie za bardzo. Ale używałam go kilka razy i jestem zadowolona z tego zakupu. Podkład ma fajne, takie dosyć średnie krycie, ale dla mnie absolutnie, absolutnie jest wystarczające, nawet na wieczór w zupełności mi ono wystarcza. Ładnie się wtapia ze skórą, kolor mi pasuje, bo ja na przykład kolor Staya używam numer 180, a ten mam właśnie numer 200, więc jeżeli też macie kolor Staya 180, a wiem, że to jest najpopularniejszy kolor tego podkładu, no to wtedy możecie się zaopatrzyć właśnie w numer 200 tego Wake Me Up. Tak, podkład jest rozświetlający, ja mam skórę tłustą, ale stwierdziłam, że jakaś odmiana zamiast podkładów matujących może by się przydała. Ciekawa jestem właśnie, ciekawa byłam, jak to będzie wyglądało na mojej skórze i wcale nie jest źle. Oczywiście podkład ten wymaga przypudrowania, tak jak widzicie w tej chwili wygląda na mojej, znaczy może tak, nie widzicie dokładnie, no bo kamera jednak wszystkiego nie oddaje. Ale tak, skóra jest delikatnie rozświetlona, a puder sprawia, że jest przypudrowana, więc nie jest to taki, wiecie, chamski blask <laughs> twarzy, tylko taki właśnie zdrowy. Niestety, ale tutaj No po jakichś 2 godzinach muszę go przypudrować znowu, ale no to nie jest dla mnie jakiś tam wielki, wielki problem. Myślę, że osoby posiadające skórę mieszaną, normalną lub suchą będą jeszcze bardziej z niego zadowolone. Dosyć wielozadaniowy podkład, fajny na lato, bo jest dosyć lekki. Co jeszcze mogę o nim powiedzieć? Trwałość w miarę ok, zupełności dla mnie wystarczająca. I tyle. Jeżeli traficie też na niego w niższej jakiejś cenie, bo jednak te 40 zł to już nie jest tak mało, to jak najbardziej polecam kupić. Dobrze, kolejną rzeczą z kolorówki, wtedy też kupiłam w Rossmannie podczas tych super promocji weekendowych. Jest to cień taki w kremie Maybelline Color Tatoo. On wygląda w ten sposób i mój kolor to jest On and On Bronze. O tak, tutaj złapię ostrość, czy nie złapię? No, hello. Dobra. W każdym razie jest to przepiękny brąz. Zaraz wam pokażę swatcha. O Jezu, ale mi się zrobił swatch. Mocny dosyć. Piękny brąz, opalizujący na złoto. Ja już go miałam co najmniej na 2 filmikach na oczach. Naprawdę cudowny kolor, najładniejszy moim zdaniem z tej gamy, która jest u nas w Polsce dostępna, ponieważ niestety, ale tego cienia, który on jest bardzo popularny za granicą, troszeczkę różnią się odcieniami, dostępnością odcieni i nazewnictwem również. On nie jest dostępny we wszystkich Rossmannach, powoli wchodzą do różnych Rossmannów, ja akurat kupiłam w Manufakturze. Kosztował mnie bodajże 23,90. 23 albo 24, nie. No coś koło tego. Uważam, że on jest wart tej ceny, ponieważ podkład. Cień jest naprawdę świetny. Pięknie się wtapia w powiekę, zasycha na niej, absolutnie się nie roluje, jest bardzo, bardzo długotrwały. Tutaj Maybelline mówi, że to jest 24 godziny, no może nie przesadzajmy, ale jednak cały dzień jak najbardziej spokojnie się utrzymuje. Świetny jako do noszenia, jako sam na oku, jak również jako bazę pod cienie. No naprawdę świetny, świetny cień. Naprawdę, zobaczcie jeszcze teraz ten kolor, on jest taki właśnie złoto-brązowy, prześliczny, pasuje do każdego koloru praktycznie oka, każdego typu urody, bo jest to bardzo uniwersalny kolor. Oczywiście mamy kilka różnych innych do wyboru, również takie bardziej matowe, ale ta paleta u nas niestety nie jest zbyt wielka. Ale cień naprawdę bardzo, bardzo fajny, może jeszcze na jakiś inny odcień się skuszę. I kolejna rzecz z kolorówki, też którą mam w tej chwili na twarzy, ale mam dosyć mocne światło i pewnie jest, chociaż może trochę widać. Jest to róż do policzków firmy Miyo. Tak wygląda.
On jest taki, jak widzicie, typowo różowy róż. O. I ja takie różowe róże najbardziej właśnie lubię i go używałam z dużą regularnością prawie w każdym makijażu, mimo że róży posiadam naprawdę dużo już, jak jedna z dziewczyn pod którymś z filmików, chyba pod poprzednimi ulubieńcami z kolorówki stwierdziła, że jestem różomaniaczką. Coś w tym jest, bo tych róży naprawdę sporo mam, ale ten bardzo polubiłam i to jest najtańszy róż w mojej kosmetyczce. On kosztował mnie 7,90, niecałe 8 zł, więc rewelacyjna cena. Utrzymuje się dosyć długo na twarzy przez ładnych kilka godzin, ślicznie się wtapia w skórę, wygląda naturalnie, absolutnie naprawdę nie zrobimy sobie nim plam, ale jego pigmentacja jest naprawdę absolutnie wystarczająca. Tu mamy z tych róży tylko 4 kolory bodajże do wyboru, mi właśnie podpasował ten jeden taki najbardziej różowy, ale były też bardziej takie brzoskwiniowe odcienie. I ja go kupiłam w Warszawie w drogerii Jaśmin. Więc, ale w internecie również też one oczywiście są dostępne. Za tą cenę naprawdę świetny, świetny róż. Jeżeli nie lubicie wydawać zbyt wiele kasy na kosmetyki, szczególnie do kolorówki, bardzo, bardzo polecam. Dobrze, jeszcze może, jeżeli jesteśmy przy czymś kolorowym, to może jeszcze 3 lakiery do paznokci. Absolutnym moim ulubieńcem był lakier z firmy Manhattan z nowej serii M&Buffalo i ten, który pierwszy zakupiłam, to jest taki różowy, taka piękna fuksja, naprawdę śliczny kolor, dosyć dawno, dosyć długo go szukałam. To jest taki intensywny, różowy, ale nie taki tani różowy, tylko taki właśnie bardzo ładny, typowo letni. To jest numer, nie wiem jaki numer, nie wiem. Numer 14. W ogóle ta seria M&Buffalo jest naprawdę śliczna, ma piękną kolorystykę, co prawda tych lakierów nie jest jakoś bardzo dużo do wyboru, chyba jest ich 8, ale myślę, że każda z nas, jeżeli oczywiście lubicie takie kolorowe lakiery, no myślę, że każda jakiś kolor dla siebie wybierze. I dlaczego ja polubiłam ten lakier? Ponieważ on ślicznie wygląda na paznokciach, bo się bardzo błyszczy. I ja tak go polubiłam, że kupiłam sobie drugi kolor w tym miesiącu już, kolor 07, i to jest taka śliczna, jak widzicie, pomarańcz intensywna. Właśnie mam go w tej chwili na paznokciach. Jak widzicie, on się bardzo, bardzo ładnie błyszczy. Taki wręcz niemalże żelowy blask na paznokciach daje. Moje paznokcie niestety nie są za piękne, ale jak na... no ten lakier no dosyć ładnie, powiedzmy, upiększa, bo one bez lakieru wyglądają naprawdę okropnie. Lakiery trzymają się u mnie spokojnie 4, a nawet 5 dni, więc to jest naprawdę dobry wynik i kosztują niecałe 11 zł za buteleczkę o pojemności 8 ml, czyli takiej średniej wielkości.
No naprawdę bardzo, bardzo fajne lakiery, dosyć szybko schną, bardzo wygodnie się je nakłada, mają bardzo dobrą pigmentację, więc nawet jedna warstwa już mogłaby Wam wystarczyć. Ja jednej warstwy nigdy nie kładę, zawsze dwie i po dwóch warstwach absolutnie one wyglądają super. Jeszcze chyba się zaopatrzę w co najmniej jeden kolorek z tej serii, bo jest bardzo fajny, bardzo fajna ta seria i śliczna kolorystyka i dobra jakość. I te 11 zł to naprawdę jest bardzo, bardzo adekwatna cena. Kolejnym lakierem, który bardzo mi się spodobał i Wy też chyba zobaczyłyście go na jakichś zdjęciach u mnie, to był Golden Rose w numerze 222. I to jest taki kolor, którego dosyć ciężko mi określić. Jezus, u Was troszkę za jasno teraz wygląda. To jest taki kolor turkusowo-zielono-morski. Powiedziałam, że bardziej w kierunku turkusowego, ale w takim nieco zielonkawym odcieniu. Ciężko dosyć do określenia, ale też mega, mega taki letni kolorek, pozytywny. Ja w ogóle kocham wszelkiego rodzaju turkusy i morskie kolory na paznokciach i w ogóle nie tylko na paznokciach. Strasznie mi się ten kolor spodobał, numer 222. Też ten lakier bardzo ładnie wygląda na paznokciach. Po pomalowaniu one też się bardzo ładnie błyszczą. Trwałość to też było około 4 dni, więc okej, zupełnie w porządku. Dobrze się nim malowało, dobre krycie, w zupełności tutaj wszystko, naprawdę nie mam nic do zarzucenia temu lakierowi. Ma dużą pojemność, bo to jest 11 ml i kosztował bodajże 7 zł. Zaraz Wam dokładnie powiem, bo nawet gdzieś tu mam paragon. Też go kupowałam w tej drogerii Jasmin. Kosztował dokładnie mnie, o Boże, nie wiem już. No nie, to nie są te paragony, o których myślałam, ale około 7 zł generalnie. I jeszcze kolejny lakier do paznokci jest to Miss Sporty numer 326. Wygląda, o tak wygląda. To jest też kolor, który tak naprawdę różnie wygląda w różnym świetle, bo w świetle takim bardzo mocno sztucznym wygląda niemalże jak taka żarówiasty róż. W świetle dziennym wygląda bardziej jako koralowy. I ja bym powiedziała, że to jest taki bardziej koralowy róż, koralowo-pomarańczowy. Bardzo ładny też typowo wiosenny kolorek. Wiem, że takie kolory koralowe są dosyć popularne w tym sezonie, właśnie szczególnie na paznokciach, więc jeżeli Wam się podoba, to zachęcam. Ma bardzo wygodny, szeroki pędzelek, znaczy ja bardzo lubię takie pędzelki, takie widzicie, grube.
Trzymał mi się jakieś 3-4 dni, nie pamiętam, ale to jest średnia trwałość i dla mnie to jest absolutnie wystarczające. Też jest niezłe krycie, chociaż tutaj dwie warstwy koniecznie musimy położyć, bo po pierwszej mogą być lekkie zacieki, ale fajny i też niedrogi, bo on kosztował też chyba, Boże, on kosztował chyba 5,49, tyle co lakiery Essence, więc bardzo fajny, mówię, 326 numerek. I w ogóle fajna ta seria ma bardzo, bardzo też ładną kolorystykę, więc chyba też się na jakiś inny skuszę. Dobrze, i jeszcze kolejna rzecz, którą kupiłam w Rossmannie podczas tych dni wyprzedaży, są to perfumy, bo dawno o żadnych perfum nie pokazywałam i nie kupowałam. Są to perfumy Beyoncé i opakowanie razem z nakrętką wygląda w ten sposób. Tak dosyć nietypowo, ponieważ one stoją do góry nogami. Ja je kupiłam z myślą o noszeniu w torebce, właśnie w ten sposób je noszę, ale oczywiście bez tej wielkiej, dziwnej nakrętki, tylko po prostu same perfumy. One mają 15 ml dla osób, które lubią słodkie zapachy. Absolutnie tak, super. Oczywiście, no ja jestem właśnie miłośniczką takich słodkich, raczej owocowych zapachów. Tutaj one są takie typowo słodkie, z lekko owocową nutą, świetne, świetne właśnie na lato, ja bardzo lubię się nimi psikać. Trwałość jest powiedzmy średnia, bez rewelacji. To jest woda perfumowana. Ona mnie kosztowała w promocji, była zniżka 45% i mnie kosztowała bodajże 37 zł zapłaciłam za tą buteleczkę. A normalnie kosztuje ponad 50, więc tutaj też jestem zadowolona z tej, że trafiłam na tą promocję. Być może kupię jeszcze sobie taki jakby atomizer, taki dezodorant, jakby wiecie, z takich serii jak są te Pumy, takie większe opakowania, niby taki dezodorant w sprayu, takiej szklanej buteleczce. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Ale generalnie zapach bardzo ładny, mówię, dla osób, które lubią słodko-owocowe zapachy, jak najbardziej polecam. Dobra, i przechodzimy do pielęgnacji, tylko 4 produkty, mam nadzieję, że zmieszczę się poniżej 20 minut. Dobrze, absolutnym ulubieńcem był krem, który był dołączony do Shiny Boxa. Ja przedstawiając Wam czerwcowy Shiny Box, już się nim zachwycałam i nadal pozostaję przy tych zachwytach. To jest krem Granatapfel firmy Pharmatheiss. Tak wygląda. I to jest krem ujędrniający. Naprawdę mnie zachwycił, ponieważ to jest krem, który mimo że jest ujędrniający i bardziej do skóry suchej, normalnej, a ja mam skórę tłustą, to jednak nie przetłuszczał w ogóle mojej twarzy. Powiedziałam, że ją nawet matował, może nie tak bardzo jak na przykład krem, boże, ten Effaclar M z La Roche-Posay, który jest typowo matująco nawilżającym. Ten jest ujędrniający, ale też nie świeci się na mojej twarzy, co jest dużym sukcesem, bo u mnie bardzo większość kosmetyków jednak mocno się świeci. I co mnie zachwyciło, poza tym, że matuje, jego zapach jest po prostu cudowny, po prostu genialny, najpiękniej pachnący krem do twarzy, z jakim w ogóle miałam do czynienia. Pachnie jak taka guma balonowa, nawet mojemu mężczyźnie się bardzo <laughs> spodobał ten zapach. Bardzo dobrze nawilża, wygładza skórę, świetnie na nim wygląda. I tutaj sprawdzałam w internecie, że można go kupić za 50 zł, bo jego cena producenta jest to około 80. Można go kupić za 50 zł, oczywiście pełnowymiarowy produkt, bo tutaj jeszcze mam 15 ml, ale jest bardzo wydajny, bo jak widzicie, że ja zużyłam go no połowę powiedzmy, nawet może, nie wiem, nawet mniej niż połowę, więc jest bardzo wydajny. Więc jeszcze kolejny miesiąc go będę używać i być może skuszę się na pełnowymiarowy produkt. Dobrze, i jeszcze kolejna rzecz też z Shiny Boxa, też byłam zadowolona i podzielam dalej te zachwyty. To jest szampon L'Oreal Professional Vitamino Color, tak wygląda. Szampon do włosów farbowanych. Ja mam włosy farbowane, rozjaśniane, ale mam wrażenie, że po umyciu tym szamponem ten kolor rzeczywiście jest trochę odświeżony, jest taki, no wiecie, ładniejszy po prostu, nie wiem, <laughs> jak wam to określić. Włosy są bardzo miękkie, dobrze się rozczesują, piękny zapach tego szamponu, taki malinowy, absolutnie malinowy, cudowny. Szampon jest bardzo wydajny, ponieważ ja go używałam dosyć dużo razy, a mam go jeszcze cały czas połowę opakowania, więc jest wydajny, mimo że to jest tylko 250 ml. On kosztuje około 30 zł. Bardzo możliwe, że skuszę się na kolejną buteleczkę. Dobrze, i jeszcze kolejna rzecz, którą używam pod prysznicem, będzie to żel pod prysznic firmy Dove Purely Pampering. Tak, to jest ta nowa seria, jak widzicie mam dużą buteleczkę 500 ml, kupiłam ją również w promocji w Rossmannie, gdy właśnie te wszystkie żele były przecenione dosyć nieźle i ja zapłaciłam 9,90, bo normalna cena była około 15. Już od też dawna się czaiłam na ten żel, od kiedy on wyszedł, ale właśnie w promocji jednak dużo bardziej opłaca się go kupić. Bardzo mi się podoba jego zapach, jest taki kremowy i tutaj to jest w ogóle, aha, coconut milk i jasmine peels, czyli mleczko kokosowe i jaśmin generalnie. Myślałam, że będzie trochę więcej w tym kokosa, ale jednak zdecydowanie bardziej jaśmin jest tutaj wyczuwalny.
Nie przeszkadza mi to, bo jest to piękny zapach, świetnie się pieni, jest bardzo, bardzo wydajny, ponieważ żeby uzyskać taką obfitą pianę, potrzebuję naprawdę niewiele tego żelu. Nawilża naszą skórę, uważam, że no na pewno jej przynajmniej nie wysusza, ale u mnie raczej widzę takie bardziej nawilżające działanie tych wszystkich właśnie bardziej kremowych żeli pod prysznic. Ja w ogóle lubię Dove, właśnie te wszystkie ich żele różne, więc tutaj ta seria absolutnie mi nie zawiodła i myślę, że jak ten mi się skończy, a jeszcze go mam, no jeszcze co najmniej pół opakowania, to kupię jakiś po prostu inny zapach z tej właśnie serii. Dobra, i ostatnia rzecz, rzecz przydatna bardzo na lato, na upały, to jest dezodorant do stóp. Ja go kupiłam już rok temu, ale wiadomo, że jak mamy takie normalne temperatury, no to nie mam potrzeby używania, tylko gdy są wysokie temperatury i noszę po prostu odkryte obuwie bez skarpetek, bez rajstop, wtedy używam dezodorantu do stóp i ja polecam bardzo Scholl Fresh Step Antyperspirant Foot Spray. To jest taki różowy, też kupiony w Rossmannie, ale mówię, rok temu on kosztował mnie około 16 zł. Zostało mi go jeszcze, no myślę, że tak z tyle, no ponad połowa została już zdecydowanie zużyta i po prostu bardzo spełnia swoją rolę, ponieważ rzeczywiście stopy się po nim nie pocą przez długi czas, nie są mokre, nie są wilgotne ani od niego, ani wiadomo, że od potu, więc zupełnie robi to, co powinien. Nie wiem, no nie wałkuje się, nie bieli skóry i tak dalej, nie bieli butów, no zupełnie, zupełnie się sprawdza, więc jeżeli też jakby lubicie użyć dezodorantu do stóp właśnie szczególnie właśnie przy noszeniu odkrytego obuwia, to bardzo Wam polecam. Jest dosyć wydajny, 16 zł, no to jeszcze cena, którą jak najbardziej możemy zaakceptować. Dobra, i to by było na tyle, sporo rzeczy pokazałam, 20 minut, mam nadzieję, że ze mną wytrwałyście, więc dziękuję bardzo za uwagę. Piszcie, jacy byli wasi ulubieńcy w miesiącu czerwcu i co sądzicie o produktach, które Wam przedstawiłam. Zapraszam przy okazji do subskrypcji mojego kanału i do kciukowania, o ile filmik Wam się podobał. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego razu w takim razie. Pa, pa!